W Dzienniku Związkowym witamy Michała Koterskiego, rewelacyjnego polskiego aktora, ale przede wszystkim a, gościa, specjalnego gościa trzydziestej siódmej Polonijnej Pieszej Pielgrzymki z Chicago do Merrillville, Indiana. Cześć Michał.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie.
Rzeczywiście nigdy nie pielgrzymowałeś? Nigdy nie byłeś na żadnej pielgrzymce?
Na takiej chodzonej nie, ale teraz właśnie sobie przypomniałem, że byłem na takiej pielgrzymce do Medjugorje, można powiedzieć, jeżdżonej, bo to autokarami z Polski tam do Serbii, Bośni, czy gdzie to Medjugorje, już nie pamiętam, się znajduje.
Aha. Mhm.
No i to kawał drogi, bo to półtora dnia jazdy, no i, no i też był to wysiłek, mimo że się siedziało, ale kolana pod, <laughs> pod brodą, więc, więc no i, no ale też ta sama Boża historia, śpiewy całą drogę, uwielbienie, konferencje, bo to byliśmy z takim księdzem Dominikiem Chmielewskim, który jest powszechnie znany nie tylko w Polsce, ale wiem, że w Stanach też tu na tour jeździ i no i to było niesamowite, niesamowite duchowe doznanie.
Tak. Ale jesteś gotowy teraz, żeby, żeby przemierzyć te dwadzieścia dziewięć mil? My po amerykańsku liczymy dwadzieścia dziewięć mil, to ja wiem, no pod pięćdziesiąt kilometrów w dwa dni.
No. No. No słuchaj, powiem tak, nie takie trasy się robiło. <laughs> No w życiu, powiem szczerze. Czy gotowy, to się okaże. No jestem tu z rodziną, bardziej się martwię o moją żonę i o mojego syna, bo on ma siedem lat, jak oni sobie dadzą radę, ale moja żona dzisiaj się zapowiedziała, że idzie całą pielgrzymkę, no ja jej nie namawiałem.
Mhm.
Mój syn to tam wiem, że zrobi kipisz, zaraz się gdzieś wpakuje w jakiś samochód albo coś i tam okręci sobie, dokładnie, albo na barana, więc, więc nie, nie boję się, no ja troszkę ze sportem mam do czynienia, więc, więc, więc myślę, że kondycja nie jest zła, że uda się przejść.
Albo na barana do ciebie. Pięknie. Oczy wszystkich pielgrzymów i uszy wszystkich pielgrzymów będą zwrócone na ciebie. Masz wygłosić dwie konferencje, jedną w sobotę, jedną w niedzielę. O czym będziesz mówił?
O czym to nie wiem. Powiem tak szczerze, powiem, że nigdy sobie nie przygotowywuję takich wypowiedzi, ani się jakoś do tego specjalnie, no właśnie nie przygotowuję materiałów czy coś, czy od czego.
Mhm.
Ja przy każdej takiej okazji świadectwa, czy wywiadu związanego z moim życiem, tu nie mówię o pracy zawodowej, tylko o takim świadectwie jakby uwolnienia od uzależnienia, drogi do tego, do tej wolności w chorobie uzależnienia. Po prostu przed samym, przed samym tym świadectwem modlę się, proszę Boga z całych sił, żebym nie skrzywdził tym słowem człowieka, bo dzisiaj rzadko ludzie biorą odpowiedzialność za swoje słowa, a słowem często nieświadomie nawet można skrzywdzić drugą osobę, tym bardziej kiedy się głosi właśnie takie świadectwa dosyć drastyczne jak mojego życia, które, które, które no nie było łatwe przez to uzależnienie.
Mhm.
Najpierw czternaście lat uzależnienia mojego ojca od alkoholu, W tym piekle alkoholizmu się wychowywałem, potem sam dwadzieścia jeden lat uzależniony od alkoholu i narkotyków, więc żeby to miało ręce i nogi, powierzam to temu u góry, proszę, żebym był narzędziem w jego rękach i to zawsze za m-, na mnie spływa i ja po prostu oddaję się jemu, więc co Mhm. będzie, to się wszyscy dowiemy <laughs> w sobotę i w niedzielę.
Dasz się ponieść.
No tak, dam się ponieść, oddaję mu się w tej kwestii w całości, powierzam, że on wie lepiej ode mnie, co jest dla ludzi dobre.
Masz mocną historię do opowiedzenia i, i chciałbym no, wziąć to trochę pod mikroskop, prawda? Czy czujesz na przykład, że byłeś skazany na to, żeby, żeby wylądować w alkoholizmie, w uzależnieniu, ze względu na historię twojej i twojej rodziny?
Ja powiem dzisiaj to właśnie, im dłużej żyję, tym bardziej dociera do mnie, że wszystko w życiu jest po coś. E, oczywiście Bóg daje wolną wolę i możemy pokierować swoim życiem po swojemu, ale kiedy ja dzisiaj oddaję Mu się, jakby powierzam to i to, co tam jest dla mnie zapisane, jakby powierzam się, idę tą drogą, nie zbaczam już z niej, to, to wiem, że wszystkie te dzia-, wydarzenia, może to dla was zabrzmieć no, nie do końca zrozumiale i wiarygodnie nawet, ale ja wierzę, że ten alkoholizm, że to piekło dzieciństwa, że, to, że ten alkoholizm mojego ojca, że potem to, to moje uzależnienie, które też było piekłem, nie tylko które stworzyłem sobie, ale swoim bliskim, swoim rodzicom, swojej mamie, która bała się, że jej syn mm, może umrzeć, no bo umówmy się, rzadko się o tym mówi, ale trzeba nazywać rzeczy po imieniu.
Mhm.
To jest choroba śmiertelna, to jest choroba śmiertelna, statystyki są druzgocące. Mało się też o tym mówi, że alkoholizm jest jedną z najgorszych substancji naj, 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 na świecie, to znaczy tak silną jak heroina. Jest to jedyny narkotyk, mówię tu o alkoholu, tak, tak dobrze słyszycie, bo to jest substancja zmieniająca świadomość, który uzależnia fizycznie, nie tylko psychicznie. Jedyną substancją jest właśnie heroina, czyli różne jej odmiany, morfina, fentanyl teraz, który zbiera żniwa, czyli wszystkie pochodne e, e, morfiny. No i wyobraźcie sobie, że te same blokery dzisiaj już się stosuje na heroinę, co na alkohol. Tymi samymi środkami jakby się leczy, czy zapobiega alkoholizmowi, więc to nie jest przypadek. No i co? I statystyki są druzgocące. Teraz kilka dni temu byłem w klinice w Miami, w jednym z ośrodków uzależnień, żeby jakby pogłębiać wiedzę na ten temat, a to też nie bez przypadku, bo od września otwieram własną klinikę uzależnień na Mazurach w Polsce, nazywa się Klinika Odwróceni, więc jak ktoś by chciał więcej się dowiedzieć, to wszystko na stronie Klinika Odwróceni, tam Też nieprzypadkowo tu jeżdżę, bo program, który ściągnęliśmy, jest to program ze Stanów, Lisy M.
Mhm.
Najawic, profesor Harvardu, która całe życie poświęciła pracy z traumą i dowiedziała się, że za większością pacjentów, którzy do niej przychodzą, to są ludzie uzależnieni i za większością tych uzależnień stoi większa lub mniejsza trauma. I do czego zmierzam? Podczas pracy nad budowaniem ośrodka i też wizytując tu ośrodek w Miami, dowiedziałem się, że te statystyki są na tyle druzgocące, że wychodzi w optymistycznych sondażach w Polsce dziesięć procent ludzi, ale ostatnio miałem wykład na uniwersytecie, po mnie był terapeuta od uzależnień i powiedział, że to niestety są cztery procent tak naprawdę, a tu zapytałem właścicieli ośrodka, jak u nich to wygląda i oni mówią, jedna osoba na dziesięć z tego wychodzi, więc ja dlatego tak dużo o tym mówię i, i często do mnie mówią, o ten znowu o uzależnieniu, ten znowu wybił się na uzależnieniu. No to ja wam powiem tak, słuchajcie, ja w życiu mam co robić, jestem akurat jednym z najbardziej wziętych aktorów w Polsce, no i wiadomo, ktoś jak wie i śledzi moją karierę, to ostatnia moja rola w filmie Gierek, no, no mógłbym naprawdę leżeć i odcinać kupony, ale sam jakby odzyskałem życie na nowo i czuję się w obowiązku mówić o tym, bo myślę sobie, może ktoś usłyszy, że da się, że to nie jest ta choroba, że to nie jest wyrok, bo chcę też powiedzieć jedno, jeśli choruje jedna osoba na alkoholizm lub na narkomanię, to nie choruje tylko uzależniony, choruje cała rodzina, matki, żony, córki, synowie, wszyscy cierpią.
Mhm. Co rodzina?
Często do mnie ludzie piszą, panie Michale, dziękuję, że pan mówi, mój mąż dzięki panu poszedł na leczenie, w końcu zaznałam spokoju, w końcu moja córka nie boi się, że tata się zapije na śmierć, już nie mówię o tym, że przyjdzie pijany, więc ja robię to, bo jeśli można by tym gadaniem moim uratować chociaż jedno życie, no to warto, bo życie ludzkie jest, no wiadomo, największą wartością.
To warto. Michał, da się z tego wyjść samemu, bo wydaje mi się, że alkoholicy przynajmniej mają takie, taką iluzję, takie wrażenie, że aha, ja nie mam problemu, ja panuję nad sytuacją i, i, i ten lot w dół trwa. I, i da się z tego podciągnąć samemu?
Znaczy ja nie znam takich doświadczeń i ja powiem, że zawsze jest potrzebna jakaś społeczność, która cię wesprze. Są różne drogi. Ja też nie jestem taką osobą, żeby wmawiać ludziom, że moja racja jest najmojsza, jak to było w Dniu Świru, mojsza niż twojsza, tylko znam różne przypadki.
Mhm.
Jedni na przykład, i ja też jestem takim przypadkiem, że ja dziesięć lat temu uklęknąłem, poprosiłem Boga, mówię, Boże, błagam Cię, pomóż mi, zabierz tą obsesję picia i brania, ja zrobię wszystko, żeby już nie pić i nie brać.
Ten cud się stał, to opisałem bardzo szeroko w mojej książce, mhm. ale też się tym cudem zaopiekowałem. Zacząłem chodzić na mityngi dla uzależnionych A A, N A, e, rozpocząłem terapię, znalazłem przewodnika duchowego, aczkolwiek znam ludzi, którzy poszli tylko w wiarę i, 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 i też im się udaje. Znam ludzi, którzy są niewierzący, a chodzą tylko na mityngi i im się udaje. Znam ludzi, którzy chodzą tylko na terapię albo skończyli ośrodek. W każdym bądź razie każda z tych osób, jaka droga by nie była, tak jak sam słusznie zauważyłeś, nie dała sobie rady sama. To jest choroba śmiertelna i lekarstwem na to jest pomoc dru- drugiego człowieka. No i tu mogę zaapelować, nie bójcie się prosić o tą pomoc, bo, bo naprawdę warto i, i, i ludzie dzisiaj, to już nie jest temat tabu, coraz więcej się o tym mówi, są miejsca, zresztą w ogóle słuchajcie, no, na całym świecie są mityngi dla anonimowych alkoholików i anonimowych narkomanów za darmo, więc nie trzeba mieć worka pieniędzy, żeby dzisiaj się z tej choroby leczyć.
Ty bardzo dużą rolę tutaj w twoim procesie, no, odrodzenia się na nowo, prawda, wyjścia z tych uzależnień przypisujesz właśnie Bogu, twojej wierze. Na ile to był ważny czynnik?
To jest bardzo ważne w moim przypadku, aczkolwiek też mówię, nie jestem bardzo na to uważny, to znaczy na przykład, na przykładzie swojego ośrodka. Ostatnio byłem na wywiadzie w Polsce i mnie zapytano, czy ja będę przyjmował ludzi niewierzących. Ja oczywiście, że będę przyjmował ludzi niewierzących, bo każdy człowiek zasługuje na szansę i to bez względu na przekonania, na orientację, no każdy człowiek i każdy młody człowiek przede wszystkim zasługuje na to, żeby wyciągnąć do niego dłoń.
Mhm.
I ja akurat wierzę w Boga, bo Bóg mi pomógł i czuję się w obowiązku mówienia o tym, to mi pomogło, ale znam ludzi, dla których tą siłą wyższą, czyli tym Bogiem jest na przykład grupa N A, czyli anonimowych narkomanów lub anonimowych alkoholików.
Mhm.
Mi łatwiej żyje się z Bogiem, dlatego też mówię o tym, bo może ktoś z tego skorzysta. Ja jak coś mi się nie udaje, albo idę właśnie tak jak to ci mówiłem na świadectwo czy na wywiad, trochę idę na łatwiznę, modlę się, Panie Jezu, weź to i On za mnie robi, więc, więc skorzystam z tych łask Bożych. Zresztą poznaję fantastycznych ludzi. No nie było mnie by tutaj, gdyby nie Salwatorianie, których właśnie poznałem między innymi dlatego, że zaprosili mnie na pierwsze świadectwo dziewięć lat temu.
Mhm.
Tak się zaczęła moja przyjaźń z nimi, przygoda z nimi. Dzisiaj doprowadziła do tego, że zaprosili mnie na pielgrzymkę. Już to, to lata się umawialiśmy, no ale ja z różnych względów zawodowych nie mogłem tu przyjechać, a teraz przyjechałem i naprawdę, no co wam mam powiedzieć, no też jest fajnie, ugoszczony jestem po królewsku, mój syn lata po całym e, ośrodku Salwatorianów, no jest tam zresztą pewnie pielgrzymi, którzy chodzą, wiedzą lepiej ode mnie, teren niesamowity klasztoru, jakaś magia niesamowita tego miejsca, taką Bożą e, Łaskę tam czuć, taki spokój. Mój syn się czuje tam swobodnie. Dzisiaj rano wstał, do biskupa podszedł, mówi cześć do niego, siedem lat ma biskup, cześć. Mówi, wiesz jak mam na imię? Nie wiem. Fryderyk, od Fryderyka Chopina. Biskup mówi, to zaśpiewaj coś. Dobra, zaśpiewam. Ja go pytam, coś im tam śpiewał. On mówi, oni ci opowiedzą. <laughs> No więc czuję się tam cudownie, moja żona się czuje cudownie, ja czuję się cudownie i naprawdę powiem tak, no gdyby nie ta wiara w Boga, też nie, nie, nie spotkałbym tak wspaniałych ludzi, tu myślę o zakonnikach, o salwatorianach e, e, i też nie czynilibyśmy dobra, bo mówię, w Polsce to już nie jest pierwsze świadectwo, które ja daję, jeżdżę z, do młodzieży często na ich zaproszenie po całej Polsce, a to do Trzebini, gdzie tam jest ich siedziba, a to do, do Bielska Białej, do księdza Pawła Krężołka, który mnie zaprosił też na świadectwo, więc, więc cały czas razem działamy, no i w Bożej sprawie.
Mhm. Wow. Wiesz co, mnie się bardzo podoba to, że w otwarty, odważny sposób mówisz o tym, że Bóg jest dla ciebie ważny, że Bóg ci pomógł, niezależnie od tego, czy rozmawiasz z kimś gdzieś prywatnie, czy jesteś gościem jakiegoś talk show, udzielasz wywiadu, Bóg jest z tobą, nie wstydzisz się tego. To jest fajne. Yy, czy trudno jest osobie w twoim położeniu, osobie, która jest gwiazdą, która jest rozpoznawalna, właśnie w taki sposób jednoznacznie mówić, jestem z Bogiem, Bóg jest ze mną?
No mi nie trudno właśnie, ja mam tą łaskę, że mi nie jest trudno. Ja raczej czasami mam żal do moich kolegów, znajomych, wielu artystów jest wierzących, bo często mi zadają takie, tak właśnie, często zadają mi pytanie, no panie Michale, pan to ma pan pewnie tam trudno w tym środowisku aktorskim, czy tam artystycznym, bo pewnie pan jest jedynym wierzącym.
Ale tak po cichu, no nie?
A ja mówię, no nie, właśnie nieprawda, jest mnóstwo wierzących, tylko ludzie się nie ujawniają i do pewnego, do pewnego czasu miałem właśnie żal, mówię, kurde, no jak to jest, dlaczego oni nie mówią o tej wierze? I moja żona mi powiedziała, słuchaj Michał, nie każdy jest taki jak ty, nie każdy ma tyle odwagi i mówi, Polska jest specyficznym krajem, to nie są Stany Zjednoczone, gdzie rzeczywiście no, można patrzeć z podziwem i zazdrością, patrzę na aktorów wybitnych, którzy odbierają Oscary i mówią first God, i na pierwszym miejscu Bóg i, i dziękują Bogu często.
Mhm.
No to jest coś niesamowitego, patrzę na to zawsze z taką zazdrością, że tu się o tym mówi, że tu się tego sportowcy, koszykarze N B A, e, e, gracze futbolu amerykańskiego, e, zdobywcy Oscarów, Denzel Washington, no, czy Matthew McConaughey, no kurde, to jest właśnie, to jest coś pięknego, aż teraz jak to o tym mówię, to mam ciary, bo to jest niesamowite świadectwo, niesamowita siła.
Mhm. Zaczynają od Boga. Mhm.
I, i, I przecież u nas też tak niewiele by trzeba było, bo wielu dziennikarzy, wielu prezenterów, wielu aktorów jest, jest, jest wierzących, a gdzieś się czają, gdzieś się boją, no ale rozumiem, że, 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 że się mogą bać, że mają rodziny, że może myślą, że jakieś konsekwencje z tego będą, ale zapewniam was, nie ma. Ja od kiedy mówię o Bogu, a mówię od lat dziesięciu, bo czuję się w obowiązku, no bo no sam pomyśl, jakbym miał nie mówić o Bogu, jak wyrwał mnie z piekła uzależnienia, gdzie dziesięć procent ludzi tylko wychodzi, a ja dziesięć lat temu się pomodliłem o łaskę, tą łaskę dostałem nowego życia, dzisiaj jestem ojcem, spełniły się moje marzenia, jestem ojcem, jestem mężem, gram najlepsze role wymarzone, jakie tylko wymarzyłem i miałbym teraz nie mówić o Bogu, się go wyprzeć, no to to by było nie w porządku wobec niego, czuję się w obowiązku, a poza tym, no kurde, bierzcie przykład ze mnie, jak, od kiedy ja mówię o Bogu, same profity, jeżdżę po Stanach, gram gierka, no kurde, ludzie, zobaczcie, ile to łask spływa, mam piękną żonę, wspaniałego syna, więc czego tu się bać, nie rozumiem.
Pięknie. A, no to, to opowiedz o rodzinie.
Tak, no rodzina, powiem tak, jak już ci mówiłem, jestem bardzo taki no, zadowolony, ucieszony, że moja żona dzisiaj właśnie zdeklarowała, że pójdzie cały ten, ta, całą tą pielgrzymkę, aż byłem w szoku, bo mówię, może w niedzielę krótszy kawałek dołączysz, czy ten.
Dołączysz, prawda? Aha.
No mojego syna to się nie martwię, bo on tam zaraz wsiądzie do samochodu, zmanipuluje całą grupę, więc cieszę się, że <laughs> jestem tutaj z nimi, że możemy razem przebywać, bo no ja tu będę do piątego września. Byliśmy u naszych świadków na Florydzie, bo tu nie będę ukrywał, też się pochwalę, moją świadkową jest Karolina Kowalkiewicz, która była numerem dwa w U F C, w największej organizacji, więc nie zaczynajcie ze mną ani z moją żoną, bo będą nokauty.
Masz dobrego ochroniarza.
Tak, jej mąż przez wiele lat był jej trenerem i wielu wspaniałych zawodników prowadził, więc ich przy okazji odwiedziliśmy sobie tydzień.
Aha.
Też, tak jak mówiłem, zbieraliśmy to doświadczenia, pojechaliśmy do jednej z klinik w Miami podpatrzeć, jak tutaj sobie radzą z uzależnieniem, no bo wiadomo, jednak Stany we wszystkim są do przodu, tu są najlepsi specjaliści, Stany ciągną tych najlepszych specjalistów z całego świata i warto uczyć się od najlepszych. I to, co było dla mnie no niesamowite, to rzeczywiście, że nasze programy są bardzo podobne, założenia, no to była bardzo wzruszająca rozmowa, zresztą którą można zobaczyć u mnie na Instagramie z pobytu, relacje z pobytu właśnie z tym ośrod-, w tym ośrodku z Miami, ale to, że też tam byłem z moim synem, że byłem z moją żoną, że oni to razem ze mną przeżywają, że właśnie teraz się zapakowaliśmy, przyjechaliśmy tu do Chicago, tutaj pójdziemy pielgrzymkę, potem lecimy do Orlando, no wiadomo, tam z Karoliną ona podpisuje karty dla sportowców, ale przy okazji odwiedzimy Disneyland, Universal, no też mogę im, im dać coś tu, nie?
Mhm.
Nie tylko praca, nie tylko pielgrzymka, nie tylko no, ten, ten ośrodek w głowie, który oczywiście jest ważny, ale że, że jest tu ze mną rodzina.
Tak.
To, to, to jest dla mnie naprawdę ważne, bo dużo pracuję, nie ukrywam, dużo jeżdżę po Polsce, dużo jeżdżę po świecie też ze spektaklami, dużo mnie nie ma.
No i tu założyłem, warunki są takie, że przyjeżdżam, ale tylko z rodziną, żeby być z nim ten miesiąc i to jest, no, każdy dzień to jest tu jak łaska, no bo wiecie, nie ma nic lepszego jak oczka rano cię budzą i, i tata wstawa i lecimy. Mój syn jest taki kochany, ma siedem lat i przede wszystkim, że jest tu szczęśliwy. No to jest dla mnie najważniejsze.
Tak, a, a ten czas się nie wróci, ten czas się nie cofnie, dzieci rosną tak szybko, że trzeba ten czas chwytać teraz.
Tak, dokładnie.
Michał, opowiedz jeszcze o Odwróconych, o tej klinice. To dla ciebie bardzo ważny projekt.
Tak.
Projekt, wiele osób ci chyba starało się namówić do tego, żebyś, żebyś otworzył tego typu klinikę.
Tak, to prawda. Takich propozycji miałem wiele, ale były to propozycje takie, mm, wiesz, panie Michale, no mamy taką klinikę, czy by pan zareklamował?
Mhm.
A ja nie reklamuję rzeczy, których sam nie używam. To co to znaczy? To znaczy, ja mógłbym zareklamować klinikę, w której ja byłem, e, w, w, na przykład w, w, ja byłem w ośrodku państwowym, e, w Pławniowicach, polecam ten ośrodek, świetny. Byłem tam, wiem, na czym polega terapia, wiem, jacy są terapeuci, ale nie znam tam tych ośrodków, gdzie się, gdzie już one były rozhulane i jakby działały pełną parą.
No.
Nie byłem do tego przekonany, podziękowałem. Aż w końcu na mojej drodze stanęła po książce, którą wydałem i która stała się bestsellerem w, w Polsce, ale no nie ze względu na moje dokonania artystyczne, bo jeszcze długa, mam nadzieję, droga przede mną, tylko na tą historię, taką się stała trochę Biblią dla uzależnionych, przez to szczere świadectwo, co też dla mnie szokiem jest i do dziś sobie myślę, bo Panie Boże, Ty masz poczucie humoru, no w życiu bym się nie spodziewał, że to ta, takie żniwa przyniesie, takie owoce, że ona tylu ludziom będzie pomagała.
Tak.
No i coraz więcej ludzi pisało, Panie Michale, czy Pan będzie prowadził warsztaty, czy Pan będzie spotkania. Ja jeżdżę po całej Polsce z takimi spotkaniami autorskimi. No aż w końcu na mojej drodze stanęła Dominika Szefler-Kalbarczyk, moja, moja dzisiejsza wspólniczka, i przyszła z projektem zupełnie innym, który zaczynamy od nowa, i powiedziała: Panie Michale, śledzę Pana karierę od wielu lat, chciałabym z Panem otworzyć ośrodek, nie chcę zdradzać jej historii, bo to też prywatna historia, która ją do tego popchnęła, jakby zupełnie ma inne biznesy, no ale gdzieś tam no, rodzinna sytuacja ją do tego jakby popchnęła, żeby też pomagać ludziom, i mówi tak: ja się na tym nie znam, ale chcę pomagać ludziom, a do Pana mam zaufanie, że jak z Panem to zrobimy, to to będzie najlepsza klinika w Polsce, jak nie w Europie.
Mhm. Dobra.
I ja mówię, dobrze, ale pod jednym warunkiem. Po pierwsze, bo najpierw ją zapytałem, po co ona chce to robić, opowiedziała mi swoją prywatną historię, a druga rzecz, mówię, jak pani ma zamiar leczyć tych ludzi, bo to jest podstawa. I, i ona mówi, że chcąc pomóc bliskiej osobie, poświęciła pół życia szukając programu gdzieś na świecie i trafiła na program Lisy Najavits, tutejszej profesor Harvardu, która przez lata pracowała nad traumą na uniwersytecie, prowadziła badania i która właśnie dowiedziała się podczas tej pracy, że dziewięćdziesiąt procent tych ludzi doświadczonych traumą to byli ludzie uzależnieni i że za każdym uzależnieniem stoi mniejsza lub większa trauma.
Właśnie.
I ja pochyliłem się nad tym programem, przewertowałem go, podobało mi się w tym programie, że on nie podważa wszystkiej tej całej spuścizny tego programu Minnesota, meetingów N A A A, które mi też pomogły, tylko jakby dodaje jeszcze kropkę nad i, i że to jest coś nowego, czego w Polsce jeszcze nie ma.
Mhm, mhm.
No i mówię, dobra, ale robimy to po mojemu, że ja rekrutuję terapeutów, że ja tego pilnuję, że to są ludzie, z którymi, do których ja mam zaufanie i ona się na wszystko zgodziła i dzisiaj mamy świetną kadrę, świetny program. Ja jeżdżę po, po świecie, no trochę tak się śmieję, oczywiście nie śmiałbym się po, porównywać do tak wybitnej jednostki, jakiej jest Wiktor Osiatyński, ale, no, ale od niego się w Polsce wszystko zaczęło. Wielki, wspaniały człowiek, on też jeździł po Stanach Zjednoczonych, podpatrywał, jak to robią najlepsi. E, e, on, on jakby rozpoczął, był pionierem w Polsce właśnie programu Minnesota, meetingów, no i, i, i sobie pomyślałem, że trzeba to robić tak, jak właśnie robili to ludzie, którzy, którzy doprowadzili do tego, że wielu, wielu ludzi w Polsce no, no, weszło na drogę trzeźwienia i, po, i uratowali swoje życia. Więc oczywiście no nie będę nigdy Wiktorem, broń Boże, bo to jest wielka postać i ten, ale, ale warto uczyć się i podpatrywać tych najlepszych i robić to, co oni.
Kto wie.
Więc jeżdżę też po Stanach, przyjemne z, z pożytecznym, udoskonalamy klinikę, oczywiście będziemy się cały czas uczyć. Jestem otwarty, jak ktoś z jakimś doświadczeniem na pielgrzymce się znajdzie i będzie chciał się podzielić, to, to, to ja z chęcią o tym porozmawiam i z chęcią się czegoś nowego nauczę.
To jeszcze o tym, co robisz artystycznie. Wspomniałeś Gierka, świetnie zagrałeś towarzysza, pierwszego sekretarza, tu oglądaliśmy w kinach, teraz ten film jest na platformie Netflix, więc, więc można go oglądać.
Tak, tak.
Powiedz, nad czym pracujesz, co masz w pipeline na, na następne miesiące.
No to powiem tak, może cię to zdziwić, ale od kiedy zaczęła się ta klinika, no zrezygnowałem z dwóch projektów, bo pomyślałem sobie, że nie da się wszystkiego. Oczywiście mam spektakle swoje stałe, mam serial, w którym gram.
Tak.
Zrobiłem też taki program dla Prime Amazon, tylko dla polskiej wersji. Nie wiem, czy to będzie też w Ameryce, ale w tym polskim Prime będzie program taki, który już we wrześniu, którego będzie premiera. Jeszcze nie mogę zdradzać wszystkich szczegółów, bo dopiero we wrześniu ruszy kampania promocyjna, więc jakby dużo się dzieje, ale troszkę, <laughs> może to Państwa zdziwi, ale właśnie działam w tą stronę, żeby ukrócić tych projektów, żeby znaleźć przestrzeń na tą e, klinikę, bo nie da się zrobić dwóch rzeczy dobrze.
Mhm.
To znaczy, oczywiście Wczoraj rozmawiałem z wybitną terapeutką, żoną zresztą Wiktora Osiatyńskiego, Ewą Wojdyło, i ona do mnie mówi, no ale panie Michale, niech pan mi tylko nie mówi, że pan zrezygnuje z aktorstwa. I ja oczywiście z aktorstwa na pewno nie zrezygnuję, aczkolwiek, żeby znaleźć też czas dla rodziny, żeby ta klinika działała, miała ręce i nogi, żeby mógł się jej też tam poświęcić w jakiś sposób, no to zrezygnowałem z dwóch spektakli, miałem teraz właśnie wrócić i, i brać udział w próbach, no ale powiedziałem sobie, nie, no są rzeczy ważne i ważniejsze, aczkolwiek to nie znaczy, że rezygnuję z aktorstwa w ogóle i na pewno mnie zobaczycie no już niebawem we wrześniu na Prime Amazon w programie takim, mogę chyba troszkę zdradzić, e, e, kurczę, z żoną tam będę, o tak powiem, no nie, chciałem jeszcze coś powiedzieć, ale sobie uświadomiłem, że nie mogę więcej powiedzieć.
No broń Boże. Hmm, okej. <laughs>
Będę z żoną w tym programie, będzie się działo na Prime Amazon o, do, przy, z końcem września.
Na Prime. Zanim będziesz na Amazon Prime, to będziesz w sobotę i w niedzielę na pielgrzymce, na trzydziestej siódmej pielgrzymce.
Tak.
Przez oba dni będziesz maszerował wszystkie etapy. Można cię zaczepiać, poprosić o selfika, opowiedzieć ci swoją historię, zadać ci pytanie. Jesteś do dyspozycji?
Tak, jestem, aczkolwiek też uczulam od razu, nie obraźcie się, pamiętajcie, że ze mną idzie mój siedmioletni syn i do pewnego momentu takie było, że nieraz mnie ktoś zaczepiał, mówił: panie Michale, przeczytałem pana książkę i mówi, to uratowało mi życie albo mi pomogło.
Mm.
No ja taki dumny szedłem z synem i mówię, no zobacz Frysiu, bo on ma Fryderyk, ja mówię Frysio, mylą, że Rysio cały czas, ale ja mówię Frysiu, jaki tata, no że jak tato tu zaczepiają i ten, a on mi mówi, wolałbym, żeby nie zaczepiali. I tak do mnie dotarło, ja mówię, dlaczego? On mówi, bo chciałbym mieć ciebie tylko dla siebie, więc słuchajcie, oczywiście ja nie, postaram się podzielić tą uwagę, ale nie zdziwcie się, jak czasami odmówię, jak mój syn powie, nie ma żadnych <laughs> wywiadów i ten, bo już nieraz w Sopocie mieliśmy takie doświadczenie, że idziemy i ktoś mówił, można zdjęcie, on nie! I ja <laughs> mówię, kurde, tak, dokładnie, więc słuchajcie, jak traficie na, na mojego agenta w postaci mojego syna, nie obraźcie się, jak was ukróci, to znaczy, że nie czas, nie pora, ale myślę, że on całego tego dystansu nie przejdzie, gdzieś tam w samochodziku będzie jeździł albo z kimś tam na, na wózku, więc wtedy będę, jak będę sam, to na pewno, to na pewno poświęcę każdemu czas.
Działa jak twój agent. To wtedy. Super. Dziękujemy bardzo. Michał Koterski. Michał znacie doskonale. Ja wam go przedstawiam dziś przede wszystkim jako specjalnego gościa trzydziestej siódmej pielgrzymki z Chicago do Merrillville, Indiana. Jest do waszej dyspozycji w sobotę i w niedzielę. Warto się wybrać na pielgrzymkę, chociażby dlatego, żeby posłuchać z pierwszej ręki świadectwa, które Michał wygłosi dwa razy. Najpierw w sobotę, najpierw w niedzielę. Michał, dziękuję bardzo.
Dziękuję i zapraszam serdecznie i słuchajcie, jak to powiedział święty Jan od Krzyża, u schyłku życia tylko z miłości będziemy rozliczeni. Ja czuję, że tej miłości na tej pielgrzymce będzie bardzo dużo, więc serdecznie zapraszam.
Zapraszamy.